Więc siemaneczko, ziomeczki, tam w kolejnym odcinku i dzisiaj zagrałem sobie w grę pod tytułem GTA 5. Jestem dzisiaj z Ziołem
Siemanko?
i z Xetim.
Siemano.
I dzisiaj będziemy sobie robić challenge, które po części wy zadaliście i też mamy parę wymyślonych. Jesteśmy sobie na największej górze w GTA 5, tak? No.
Tak, Mount Chiliad.
I będziemy... I chłopaki wymyślili takie coś. A, tam są turyści, patrz, patrz jaki sztynks.
Ja wymyśliłem.
Chłopaki, no, Zioło sobie tak wymyślił. Dobra, już nie ma. Zioło sobie wymyślił <laughs> takie coś, że mieliśmy zabrać motory i skoczyć z tej góry. Ale że długo szykowaliśmy się do odcinka, no to tak
Ej, patrzcie, Nester właśnie to robi teraz, nie? Nester, pokaż na kamerce.
trochę motory wybuchły. Więc co robimy, chłopaki? Wytłumaczcie challenge. O Jezus, spadłem.
Nie wiem.
To może zioło wytłumaczy, bo ja nie wiem.
A, dobra, to ja wytłumaczę, czy. <laughs> Więc tak, Nester, mogę mówić?
Trzy, o, cześć Nester.
Ta, pewnie.
Więc chodzi o to, że po prostu tam jest taka jakby, tak jakby no, rampa do wyskoczenia, tam trochę na dole bardziej. I my na motorach mamy wziąć sobie motory, skoczyć z motoru i w powietrzu, jak jesteśmy na... Wyskoczyć z motoru i włączyć... Byśmy dali radę przeżyć.
Ale cię laguje.
Przerwało cię.
No.
Ale ogólnie skąd mamy wziąć motory tutaj na tym Mount Chiliad teraz?
Właśnie.
Szczerze, nie mam pojęcia.
Mhm. No właśnie, ja też szczerze nie mam pojęcia.
<laughs>
Dwa widzę.
Jak dzwonię do mechanika, to coś mi szwankuje, bo mówi, że jest nieaktualny, co nie?
No bo nie może tutaj, musiałbyś być na... Zejść byś musiał.
Musisz jakoś poradzić, nie mogę zaraz podjechać. No, chyba cię coś boli. Dobra, no to co, ludzie? Lecimy. Ale ładne widoki.
No pewnie. O.
Możemy lecieć, ale ja nie mam spadochronu.
Ja mam takie za oknem. Wiesz.
Za oknem to masz...
Warszawy.
Nie! Nie! No znowu...
Co się teraz stało?
Cześć. O, dzięki.
Ty, ej, Nester, ty mnie zabiłeś, co?
Aha, i dostałem poziom.
Aha.
<laughs> Co?
<laughs>
Jebcie.
Oj.
Ale ja nie ma...
Ja też nie mam spadochronu.
Ej, ale my motorów nie mamy, ludzie, nie?
No to skaczemy na pieszo.
My nie mamy ani spadachronów, ani motorów.
Nie, ale motory są tutaj. Nie, motory to luz, bo tutaj są.
Gdzie?
Ale nie mamy motorów. Pokaż ten klocy.
On mówi tak, motory to luz, bo motory mamy tutaj, ale motorów nie ma.
Ja, ale...
Ej, ja to zwolnione tempo dam do tego.
Ale motory są tutaj. Nie, motory to luz, bo tutaj są. Ale nie mamy motorów.
Zrobię Titanica teraz.
Posłuchajcie, bo ten... Klocuch, pokaż temu.
No. Ale nie, ja nie widzę tego spadochronu.
<laughs>
I który się...
Ej, on ma spadochron.
No to... Jeszcze nas okłamuję, nie?
<laughs> I poleciał.
Ej, jak to się leci, żeby nie ten...
Ej, dobra, Azar. Ej, no ja nie mam spadochronu, sprawdziłem właśnie.
Ty challenge? Ej, gdzie mam trafić teraz? Do basenu! Do basenu lecę.
To czekaj, czekaj! Zawróć tutaj, ja z tobą polecę, czekaj.
Ej, czy teraz taka muzyka, co nie? Taka czarne paski na górze i na dole. Takie dun, dun, dun.
Ja mam problem.
Lecimy.
Chyba nie.
Ej, tam jest basen w ogóle?
Nester, zaczekaj, zaczekaj.
To nie jest basen, to jest hurtownia! <laughs>
<laughs>
Dobra, to do czego by tu trafić?
Słyszę się, nie? Zaczekaj na mnie, no!
Czekajcie, muszę inny pomysł.
Ej, a czym ty w ogóle jedziesz, Zioło?
Co?
Ja, wiesz co, spadochronem jadę.
Ja jestem na samej górze, nie? Ja właśnie teraz będę sobie skakał.
No, a ja właśnie trochę się, ja się toczę z góry tak trochę, nie mogę się zatrzymać.
To zobaczysz mnie przynajmniej. O, tu twój motor.
O, drzew. O, no mój motor tam jest, ale się dymi.
Nara. Ej, fajny mam spadochron ogólnie.
Ja mam kolorowy tęczy.
No to ja też mam taki.
W kolorach tęczy.
Ej, dobra, ja...
Czekaj, Nester, zaczekaj, ja do ciebie lecę teraz. Dobra, skaczę.
Ej, można się tu strzelać?
Można.
Ej, patrzcie, jak skaczesz.
Ale nie strzelaj do mnie.
Dobra, ja będę schodził na pieszo.
No skoczyłem już. A ty w ogóle gdzie indziej jesteś, człowieku?
Lecimy z tym koksem.
Jesteś daleko.
Ale mam ładne ręce.
No to czekaj, bo ja na spadochronie jestem. Zaczekaj.
Ja spadam na pieszo, znaczy.
Ej, gdzie, czy challenge, gdzie mam trafić?
Ej, weź mnie zahacz tym spadochronem, złapie się twoje nogi.
<laughs>
Ej, wyląduję na moście czy challenge. Nie? To będzie kozackie.
Challenge na moście.
Czy challenge na moście.
Ale zaczekaj, ja chcę do ciebie lecieć.
Ludzie, jak wyląduję na tym moście, to ma być 500 like. Nie żartuję. Ma być 500 lajków, bo inaczej to się załamę. Nie? Nie, ja wierzę w siebie.
Będzie 500 like.
Ale nie uciekaj ode mnie, czemu ode mnie uciekaj?
Ja w siebie wierzę. Jezus, nie wyląduję, nie wyląduję.
W ogóle zapraszam.
Wyląduję na pociągu! Dawaj to, dawaj to, dawaj to!
Na pociągu?
Dawaj! Nie! Nie! Zawróć! No please!
A ja do ciebie lecę ciągle, nie?
Ja wyląduję na tym pociągu.
<clears throat>
Ja wyląduję.
A ja schodzę po murze na pieszo. I się zabiłem. Nie.
Ja wyląduję. No odjechał mi! Na moście! Na moście! Jest! Jest! Mamy challenge.
Dobra, ja do ciebie lecę.
Jest, easy to było.
Ale wiesz, że nie zrobiliśmy tego challenge'u.
Teraz trzeba sobie zrobić, czekajcie, teraz sobie zrobimy, że tak powiem, skok tego zwycięzcy.
Właśnie, taki początek był z dupy.
Zaczekaj, Nester.
Elo. O Jezus, jednak nie skok zwycięzcy, bo miałem do wodospadu wpaść, <laughs> a sobie nie trafiłem.
<laughs> Umiera.
Dobra, mamy pierwszy trzeci challenge, co nie?
To fajnie, jak ty do...
Chodź na lewo!
Widzę, widzę, widzę!
<laughs> Biegnij po torach!
Skoczę, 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 skoczę!
Idioto!
Skoczę!
Ej!
Jedzie?
Klocek! Nie biegnij po...
Serio jedzie?
Czekaj.
No tak!
Patrzcie na to!
Ej!
Skoczę, skoczę!
Ej, nie.
Xeti, wsiadamy, dawaj, wsiadamy, Xeti. Xeti, wsiadaj!
Patrzcie, patrzcie na to! Ej, ja będę mistrzem!
Jestem Xeti. Chodź tu!
Też jestem.
Dobra, jest!
Nie, nie teraz!
Ej!
Ej, i taki dab, co nie? Ja.
To było kozackie.
Szkoda, że ja tego nie nagrywałem.
Ej, ja to nagrałem.
To jest centralnie przede mną.
Ale ty no tak wyskoczyłeś na ryj, tak. Ej, nice, wyszło.
Ojej.
2,000 years later.
Więc dobra, ziomeczki, Aleksander napisał, żeby z samolotu skoczyć do basenu. Jest to popularny challenge, ale nas jest trzech i będzie on utrudniony. Z tego co wiem, latanie z innymi graczami.
<laughs> Utrudniony będzie.
A, dobra. O! O, tu się zaczynają baseny, więc już... O! Tam, tam! Tam wzięło! Tam jest wielki basen. Tam, gdzie są te dwa do...
Ale nie zniżaj się tak bardzo.
No.
Ej, mam pomysł, polećmy po prostu do góry i ten.
I teraz... I musimy... I będziemy musieli trafić.
To nie jest odrzutowiec, że ci będzie pionowo.
Wyskoczymy, jak będziemy...
Zaraz będziesz miał przeciągnięcie.
No co z tego, mam w dupie.
I ludziska...
Ej, i dawajcie, skaczemy teraz, za chwilę.
Nas jest trzech. Dobra, 3, 2
Jest przeciągnięcie wchodzi.
4!
i 1.
Spadam!
Padam. Ej, dobra, a mam na spadochronie? Otworzyć spadochron?
Nie, nie, bez.
Nie, nie masz. Trafię, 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 trafię to.
A do którego wylecicie?
Nie wiem! Gdzie? Mamy to! Trafiłem! Trafiłem!
Ja nie trafiłem!
Bang.
Trafiłem!
Nie wiem, nie mogę. Ja tu chodzę po tym. A ja zacząłem pływać, patrz ten. Ała, ej, sorry.
To nie, nie!
Więc dobra, ziomeczki, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z chłopakami, to zostawcie łapkę. Jeśli byście tu zostawili, no ile chłopaki? 200 łapek może. Tak,
5, nie,
No, 200 łapek.
200 łapek.
350 ma być.
Dobra, 200 łapek zostawcie i będzie kolejny
350? Nie no, 220,
350.
odcinek z takich challenge'y, bo fajnie myślę, że dzisiaj wyszły.
220.
No i to by było na tyle, ziomeczki. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jak zawsze to mówię. Trzymajcie się do następnych odcinków i na razie. Yo!
Siemano.
Hello.